Za ile możecie sprowadzić ze Stanów takiego Mercedesa GLC w Coupé? SUV-y w coupé cieszą się coraz większą popularnością, a my dostajemy od Was coraz więcej zapytań, dlatego odpowiadamy, że ceny takiego Mercedesa, jak ten, w zależności oczywiście od rocznika, przebiegu i uszkodzeń, to około 150 tysięcy złotych pod dom. W tym egzemplarzu mamy silnik dwulitrowy, który dodatkowo łapie nam się na niską akcyzę, co obniża koszty. Jeśli chodzi o ten konkretny egzemplarz, to posiada on pakiet stylistyczny AMG, reflektory Digital Light, kamery 360, adaptacyjny tempomat, nagłośnienie Burmester, grzane i wentylowane fotele z pamięcią, oświetlenie ambient, panoramiczny dach, bezkluczykowy dostęp. To wszystko sprawia, że podróżowanie tym samochodem jest naprawdę komfortowe. Na koniec możemy Wam jeszcze zaprezentować jakiś żart od Mercedesa. Hej Mercedes,
Słucham?
opowiedz jakiś żart.
Mówi prokurator do sędziego. Wnoszę o otwarcie okna. Sędzia na to, uchylam.
A jeżeli Ty chcesz pożartować ze swoim Mercedesem, napisz do nas, a sprowadzimy Ci taką lalkę.